Przez ostatnie pół roku nosiłam na brzuchu ten właśnie sznureczek. Sznureczek, który się całkiem niedawno zerwał. No ale po co ja go w ogóle nosiłam? Cześć, mam na imię Natalia, jestem w procesie odchudzania i dotychczas udało mi się zrzucić aż 33 kilo, co jest dla mnie olbrzymim wyczynem, bo w życiu bym nie przypuszczała, że uda mi się to osiągnąć. Kiedy już po raz <laughs> chyba setny postanowiłam, że chcę coś zmienić i że chcę schudnąć. Przy okazji, żeby nie mierzyć się co chwilę miarką, założyłam sobie właśnie na brzuch sznurek. I założyłam go w zasadzie tylko dlatego, że po prostu w siebie nie wierzyłam. Nie wierzyłam, że uda mi się <laughs> cokolwiek zrobić ze sobą. Nie wierzyłam, że uda mi się schudnąć, więc chciałam po prostu widzieć jakikolwiek progres w czasie tej redukcji i szybciej zauważyłam go właśnie na tym sznureczku. Ja długo w ogóle nie wiedziałam, że cokolwiek się we mnie zmieniło. Natomiast ten sznurek był na mnie absolutnie obcisły. Swego czasu bardzo mocno obciskiwał mnie w talii, kiedy go nosiłam, czyli właśnie w tym miejscu. I słuchajcie, i kiedy siadałam, wrzynał mi się w skórę. Ale tak, nosiłam go przez długi, długi czas, a potem zaczęłam zauważać, że jest coraz luźniejszy, coraz luźniejszy. Zaczynał opadać mi na biodra, no a potem już coraz niżej i niżej, już w końcu się zerwał przy okazji, kiedy w ogóle ściągałam spodnie. Tyle mi zeszło z obwodu samej talii. No i sam fakt, że on już tutaj wchodzi na biodra, to już mówi samo za siebie. Noszenie sznureczka oczywiście nie jest obowiązkowe, aczkolwiek dla osób leniwych i które chcą zobaczyć rezultaty jakiekolwiek, zanim w ogóle zobaczą je na sobie, na ubraniach chociażby, czy w ogóle wizualnie, to to jest bardzo dobra opcja, chociaż momentami średnio wygodna. Niemniej muszę Wam powiedzieć, że ten sznurek w chwilach kryzysu mnie ratował. Miałam takie chwile, że poddaję się, że nie chcę już w tym być, że nie chcę już się odchudzać, nie chcę już nic ze sobą robić, nie chcę ćwiczyć, cokolwiek. Łapałam ten sznureczek. Byłam gdzieś w jakimś miejscu, miałam załamkę, nie wiem, w sklepie chociażby, to gdzieś tam pod koszulką dotykałam tego sznureczka i nawet, kurczę, powiem Wam, że spełniał taką formę dla mnie pewnego rodzaju amuletu i przypominał mi o moim celu. I kiedy łapałam go czasami, a on stawał się coraz luźniejszy, coraz luźniejszy. Potem zaczął przechodzić mi przez biodra. O tak stało się dla mnie jeszcze większą, większą motywacją. Taki sznureczek niby pierdoła, a jednak czuję, że mi bardzo pomógł w tym procesie, który dotychczas przeszłam.